Że to nie jest przepowiednia. To jest taki język twojej jaźni, twojej podświadomości, która mówi: zobacz, jakie jeszcze możesz mieć możliwości. Zobacz, czego twoja istota chce cię nauczyć. Dlatego wyobraź sobie, że przenosisz się do przyszłego wcielenia, tutaj, na Ziemi. Nie w odległe galaktyki, nie w inne wymiary, ale tutaj, na tej samej planecie, w świecie, który być może będzie podobny do dzisiejszego, a być może zupełnie inny. I możesz zobaczyć siebie jako kobietę albo mężczyznę. Możesz żyć w zupełnie innym kraju, w innej kulturze, w innych religiach. Możesz być kimś, kto ma zupełnie inne doświadczenia niż teraz. Ale cokolwiek zobaczysz, to będzie to lekcja, która ma znaczenie dla ciebie dzisiaj. I teraz, dlaczego takie doświadczenia działają terapeutycznie? Dlatego, że nagle przestajesz być uwięziony albo uwięziona w jednym życiu. Zaczynasz czuć, że jesteś częścią większej historii.